Gdzieś na dwór po prostu i sobie to podjedziemy autem, no. To dawaj teraz, dawaj. Przez okno to wystaw, no. Na parapecie połóż, tak. Jest G, stary.
Karol, Karol! Szacunek.
Dzięki, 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 jaram się to.
Szacunek.
Spełnienie marzeń, stary, to jest właśnie to. Całe życie k***a pracowałem, żeby właśnie to zrobić, nie? To jest takie zajebiste.
Kurde, widać u ciebie szczęście, stary.
Mega się jaram.
Mogę podbić stawkę, wrzucam banie, zwycięzca zgarnia dwie.
Jak uważasz, ja się jaram po prostu, że to zrobiliśmy. Spełnienie moich marzeń, naprawdę, stary, rozjemy tą telewizję w chuj.
No, mocno.
Rozjemy ją k***a razem.
Ale on jest szczęśliwy. Ej, ja go nie widziałem takiego nigdy jeszcze chyba. On jest naprawdę przeszczęśliwy. Ja cię kręcę, stary.
To jest to, to jest to, takie rzeczy trzeba robić.
Nie miałem psychy zdjąć tego nawet.
Luz! Luz! Luz, stary!
Wiesz, jak ja mam...
Luz!
Wiesz, jak ja, ale słuchaj, wiesz, jak ja mam niewład w rękach?
Udało się!
Ja jakbym chciał, to ja nie rozciągnę tego nawet.
Luz, udało się! To jest najważniejsze, ej! Wiesz, co teraz będzie? Wiesz, co będzie zapierdol! Będzie zapierdol!
Ale ja to lubię, ja to lubię.
No, trzeba się na to przygotować, stary, szacun! Szacun, powodzonka życzę. Widzowie, dzisiaj to by było na tyle. Koniecznie subskrybujcie kanał i koniecznie proszę was bijcie na film jutro o 15:15. Bądźcie z nami dalej.
Otwieraj bagaże, otwieraj bagaże, szybko, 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 otwieraj bagaże, szybko. 3, 2, 1.
Ukradli, ukradli, ja nie wierzę. Oddaj to im.
Nie.
Przecież to tylko półka.
Oddaj to im, oddaj to im. Boże, ja nie mam z tym nic wspólnego.
Idzie pan, idzie pan, idzie pan, idzie pan.
Nie mam z tym nic.
Widziałem, widziałem.
Ale jakie mamy piękną pogodę dzisiaj.
Ja tutaj jestem wyłącznie za Bóg zapłać.
Taki piękny dzień, naprawdę.
Nie, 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 nie. Żadne pieniądze nie są w stanie mnie przekonać.
4 stówki.